czternastego grudnia dwa tysiące trzynastego rok. Sala Ludowa Podhalanka w Krosnowicach. Za chwilę rozpocznie się Wigilia. W tej Wigilii wezmą udział mieszkańcy Krosnowic. Dzieci ze szkoły dadzą piękne występy. Będą jeszcze inni ważni ludzie tutaj na tej rodzinnej wiejskiej Wigilii. Chcę pokazać teraz, jak to wszystko wygląda przed Wigilią. W tej chwili wszyscy się szykują do rozpoczęcia, dzieciaczki szykują się do występów, będą kolendy, będą jasełka, no zobaczymy wszystko. Przybyli też liczni goście z Kłodzka, z klubu Seniora. Stoły pięknie zastawione. Organizatorem tej pięknej uroczystości jest Koło Gospodyń Wiejskich w Krosnowicach i sołtys Edward Dąbrowa. Panie krzątają się w kuchni z koła gospodyń. Wszystkie potrawy wigilijne są już prawie podane i za chwilę się rozpocznie Wigilia Krosnowicka. To jest kuchnia, okienko do kuchni, no i drzwi, wejście do kuchni. Tam panie się gorąco krzątają. Jak widać, bardzo dużo gości. O, w tej chwili przysz-, przyszedł tutaj wójt naszej gminy, powiatu, pan Longawa. O właśnie, zmierza do stolika, gdzie usiądzie sobie tam.